Co robimy?
Dobra, cześć. Yy, następny odcinek, już chyba trzeci. No i mamy ironowy miecz. Jest wszystko fajnie. O, idę na wi-, idę na tą wieżę, czy to kościół.
<laughs> Ja.
No fajnie.
No masz dirta to.
O, o, w sam raz jednego dirta.
Nie świeci się.
A czemu to się nie świeci? Bo są laki.
No. Trzeba stuknąć.
No właśnie. <laughs>
Trzeba stuknąć w żarówkę i się zaświeci.
Bom, bom, bora, bom, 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 bora, bom. Czy naprawdę jestem na easy? Tak.
Jezu.
Powinno być więcej potworów.
A nie ma w ogóle.
Czekaj, tam coś jest.
Szkieleton.
No właśnie.
Nie. Kliper.
Jo!
Kam... Kaliber.
Jo, jo.
O,
Jezu, myślałem, że spadnę. Myślałem, że spadnę.
tam, tam stał, tam stał.
Tam jest karaluch. O.
<laughs> A tam stoi kaliber.
Kto?
Kaliber tam stał.
Może Creeper.
No, ale kaliber.
Ej, dlaczego taka mała minimapę mam?
<laughs>
Oj, dobra.
Masz jakieś ustawienia teraz.
O, padł.
Hayden ho.
I co?
Hayden ho!
Ciekawe, że kiedy... Au, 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 au.
Zabij go, zabij. Nie, no nie zabił cię. <laughs>
Znaczy ja go zabiłem, wiesz?
A mi chodziło, że on cię.
Aha.
<laughs>
Nienawidzę cię.
I dobrze. Do zobaczenia. Zgredek idzie. Zgredek wraca.
<laughs>
No, Zgredek chce telefon wyciągnąć i napisać.
Ciekawe do kogo. I tak, wiesz, że ci i tak się nie słychać.
I dobrze!
Yy.
<laughs> Toni, Toni.
No dobra, już nie wyjdę, cześć. Ej, zostaw! Nagrywa się, nagrywa. Myślałem, że Zgredek wyłączy nagrywanie.
Nie, wyrzuciłem tylko jeden obsydian.
<gasps> O, ty dziadu!
<laughs> Chciałem ci Irona wyrzucić miecz.
Zostaw! No ty dek!
<laughs>
Już to nie wyjdę, wiesz?
Jak?
Już to nie wyjdę.
Masz drewniany.
O ty debilu.
Ja. Szkoda, że obsydianowego nie można robić.
Już... Już się... Ja, ja, ja cię zabiję. Ja cię zabiję.
No to Zgredek idzie.
Nie, zostaw, zostań tu. Po nagraniu, jakby to powiedzieć, cię zabiję. I wracaj tu, bo cię... <gasps> Debilu. <clears throat>
Tam jest Kaliber.
Kaliber, może creeper.
Kaliber.
Creeper, o.
Kraper.
Idę po mój obsydian. O, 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 właśnie, Jezu, zawału myślałem, że dostanę.
O, weź te, weź to, weź to.
Jezu, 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 Jezu Chryste.
Zrób zapalniczkę i ognisko. Nie wyzywaj Pana Boga na drewno.
Au. I tak cię nie słyszę, pamiętaj.
No to dobrze!
Dobra, nie, to nie. Na, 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 na.
Nie umiesz śpiewać.
Cicho bądź. Ja śpiewam sobie, bo śpiewam. Na, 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 na.
To prawda, że nie umiesz śpiewać.
No to?
Piszcie w komentarzu.
Nie, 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 nie. Piszcie w komentarzu, że Zgredek jest głupi i tak dalej.
Tak.
Bo mi mój piękny kilof zniszczy.
<laughs> Piękny kilo. <laughs> Drewniany kilo.
Drewniany, może kamienny.
No to Jezu, jakby był diamentowy, to bym wiedział, żeby, żebyś mnie zabił, ale żeby kamien, za kamien...
Ale jeden obsydian. I teraz już
Skoczy pod niego.
zabiję się.
Nie.
Tak.
Ja.
O ty, o ty dziadu jeden.
Zabij go! Zabij go!
I wiesz, że mnie zabije. No bo i nie.
Nie zabił cię.
Czekaj.
Mm.
O ty. O ty.
<laughs>
Jaki? O ty. O, o, ile ich jest? Ile ich tu jest? Nie, umrę. Cześć, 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 cześć. Jestem słaby w bijatykach.
No, naprawdę. <laughs>
Nie mam siły.
Święty Mikołaj. <laughs> Buga.
Jezu.
Iron Stone.
O, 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 myślałem, że umrę.
Oh. Oh, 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 oh.
Ja nie umiem śpiewać.
This is Sparta.
Mam dwa serduszka.
Jesteś <laughs> już dwa i pół.
Czekaj.
Jesteś Spartaninem.
Czekaj, spawn. Ech, kto mi włączył caps lock? Spawn. Point. Ach to.
Nie masz.
Comment.
No właśnie. Nie włączaj.
Dobra, mam spawn point. Jak umrę, to tutaj się odrodzę.
Mateusz. Mateusz. Mateusz dziesięć. <laughs>
Chwila, chwila. Idę po ten obsydian, może jeszcze nie zniknął.
Patrz. Ile masz. O, oczko. Zjedz oczko. Dobre są oczy.
Weź.
Naprawdę, ja wiem jak pies kiedyś jadł.
Chwila, biorę to. To tak, w następnym odcinku to zrobimy. Cześć.